Witam was wszystkich, kurde, serdecznie po tej stronie Bullet. Dzisiaj sobie zagramy The Evil Within, tak? Within, with, blah. Zawsze nie mogę tego, dobra, weźmiemy sobie nową grę. Ja wcześniej grałem, żeby sobie tam poustawiać wszystko, tak, takie tam. Dobra. Tutaj jasność sobie zostawimy. Przetrwanie. Ja na łatwym nie lubię grać. No, lubię na normalnym. Tutaj mamy bardzo ładny loading. Taki tam na górze taki czerwony pasek, kurde. Niestety nie gram, kurde, w nocy, ponieważ...
All units, 1199, expedite cover code 3, Beacon Mental Hospital.
No.
184 copy, code 3, ETA 3 minutes.
Copy 184.
Sorry, detectives. I know you're just coming off a case, but I'm afraid we're gonna have to make a detour.
Ponieważ nie mam oświetlenia tutaj.
Sounds serious. Is it a riot?
Żeby mi było ogólnie twarz widać.
A call went out just before I picked you up. Said it was multiple homicides.
Bo podejrzewam, że będą pewne zacięcia.
Half a dozen units already on scene. Hey, maybe it's the ghost of that doctor who went schizo
Please advise.
Nieduże.
and chopped up all those patients.
That's not what happened. Some patients disappeared. Some kind of scandal?
Still, gives you the creeps, doesn't it?
127, 124, please respond.
Joseph, you think there's a connection?
It's a possibility. I believe the records were sealed.
Ja się zamknę na razie.
Anyone on scene, respond.
Dispatch, this is Detective Castellanos in 184. What's the situation? Over.
184, be advised. Some problem reaching all units on the scene, Beacon Memorial.
Is there any... God damn it! Jesus!
No są jakieś przecinki widać, no ale nic na to nie poradzę.
Junior Detective Kidman. Any thoughts?
Nothing yet. I'm sure we'll know everything once we get there.
What do you make of it?
Connolly, contact dispatch and let them know what's happening. Joseph, Kidman, you're with me. We're gonna have a look around.
Right.
Owszem, w horrory się lepiej gra w ten. O, już jesteśmy na miejscu. Gra no tak w miarę mi śmiga. Tylko te przycięcia są, jak widać. Dobra, idziemy do tego budynku. No tam podobno jest strasznie.
New weapons left in my car.
Będziemy mieć fajne przygody. A da się szybciej biegać? On chyba w tym momencie biegnie. Dobra.
Smells like blood.
All right, stay sharp. We're gonna check it out. Don't let anyone else through this door.
I can be an extra set of eyes.
We don't know what's happening here. You're a backup.
Ostrzegam, że gra jest bardzo brutalna ogólnie.
Did you hear something? Someone alive in here.
Czekaj, zwiedzam, patrzę widoki tutaj. O. Fajne rzeczy się działy. Krwisto jak cholera, kurde. Same trupy.
Are you injured? What happened here?
Can't be real. Impossible. Ruvik is...
I've got him. The security cameras might tell us something.
Ogólnie ta gra, jak wiecie, to jest twórców Resident Evil. Akurat nie wiem, której części.
What the hell?
No i jesteśmy w dupie. Dzień dobry panu. To się coś świeci, to zapewne będziemy musieli wziąć ten nóż. Uruch myszą. Podejrzewam, że musimy sobie poczekać, aż on sobie pójdzie. I wtedy ten nóż weźmiemy. No kurde, tym razem z Frapsa nagrywam. No mam nadzieję, że jak się coś będzie więcej działo. O. A mam naciskać spację po prostu. No, jeszcze trochę. Bujaj się! No. O fuck. No niestety u mnie to tak pięknie nie wygląda jak na zwiastunach. Dobra. Ten sobie tłucze. O fuck. No i co ja mam zrobić? Aha. Mam nadzieję, że mi się uda uciec od razu. No nie udało się.
A dobrze, że już nie wisimy. Dobra, może poczekamy sobie spokojnie. Jak on sobie pójdzie. Tam są klucze jakieś. Aha. Teraz masz... O kurwa! Szkoda, że on mnie nie wykończa w różne sposoby, no. Nikt nie mówi, że ta gra będzie łatwa, co nie? No tam nic nie ma, ta? A nie, tutaj... Właśnie, tutaj są drzwi. Muszę zdążyć te klucze wziąć. Dobra, on nie sobie pójdzie spokojnie. Kurde. Tylko nie mów to, że on będzie do mnie teraz wracał. Ale mi się przycina. O nie. Kroi dalej. No krój. Weź to szybko. I spierdalaj.
Ale skrzypią. Bardzo głośno, kurde. Dobra. Udało nam się jakoś uciec. To już jakiś plus. Ale to niekoniecznie niespodzianek w tej grze. Na pewno będziemy mieli gorsze ogólnie obawy. O, jest. Biegnij! No i co? O fuck. Biegnij! Biegnij! No i co teraz? Spacja! Je, jak w Tomb Raiderze normalnie. Łoj. Trochę ciemno tutaj jest. Nawet nie wiem, czy to tak to powinno być. A wiecie co? Ja wezmę w opcję, zobaczę. Jasność jakaś jest jakaś. O, może ogólna. Grafika, no. Jasność, kurde, tutaj mam jasność. O, może tak. To jest ciemno jak w dupie ogólnie. Dobra. Dopasowanie obszaru wyświetleń. No, a to są te takie. Dobra, niech będzie tak, jak jest. Dobra. Nie schodź na dół! Ja z przyzwyczajenia spację kurde wcisnąłem, żeby jakby biegł.
Tam mamy jakąś kratę, no dobra. O Jezu, to się przycina, kurde, trochę. Ała, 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 wiesz, że boli, ale no widzisz. O, zapisało mi się. Dobra, idziemy tam. Okej. Ale mi się przycina. I to jest tak, jak się frapsem nagrywa. Masakra.
Where's the exit?
Co to było? O, to są drzwi jakieś. Nie. A, nie mogę tego otworzyć? Nie. Dobra, to chyba pójdziemy tam. No podejrzewam, że i tak muszę zdobyć inne klucze. O, idziemy na górę. Kośtykarz, człowieku. Kośtykarz. O. I pół godziny później. Wchodzi, wlecze się po tej drabince. Ach! O, PC to mają. Ale w Dooma sobie pogram. A chyba internetu nie mają tutaj. No, to jest jakaś opuszczona fabryka. A nie, to jest chyba w psychiatryku jakimś. Okej, jakieś normalne drzwi w końcu. Dobra. Następny punkt kontrolny.
Ale wiecie co? Na dzisiaj to skończymy. I zobaczymy się, mam nadzieję, w następnym odcinku. Jak będzie coraz gorzej lagowało mi, tak się haszczyło, to moim zdaniem nie będzie sensu nagrywać. No. Dotrzymajcie się, do usłyszenia, do następnego odcinka. Cześć.